Jesteśmy na Norblina dwadzieścia dziewięć, mamy tutaj Schindlera trzy trzysta i Zremba zmodernizowanego przez Lift Service. Maciej, chodź. Jedziemy najpierw na minus jeden, potem na dziesiąte i będziemy jechać z Zrembem zmodernizowanym przez Lift Service. Oby w tym przejściu nam się nikt nie dosiadł. Nie, dobra. Nikogo nie ma. Mamy tutaj dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ostatnio, kiedy miała serwis. Guziki. Dobra, biorę, biorę na zero. Biorę na zero windę. O, mamy tu oświetlenie. Maciej.
Fajne.
No, oświetlenie, takie paski dwa. Zakaz przewożenia windą rzeczy. Teraz wysiądziemy i jedziemy z Zrembem zmodernizowanym przez Lift Service.
I czemu ma to coś pod numerkami, patrz.
Nie wiem. Dobra, chodź, wysiadamy. I jedziemy Lift Serwisem. Sterowanie, sterowanie oddzielne, więc tyle dobrego. I mamy tego fajnego, fajnego Zremba zmodernizowanego przez Lift Service. Z tymi zielonymi drzwiami. Myślałem, że on już idzie na wymianę, a jeszcze jednak jest. Windy w Polsce chcę nagrywał tą windę. Jak on był na Paneckiego dziewiętnaście, Abrahama szesnaście, to były dwa Zremby. A teraz tam jest, są w dwóch blokach tych są jeden Schindler pięć pięćset i drugi Schindler pięć pięćset. Zapomniałem kasety pokazać, już pokazuję. Stara strzałka, stare guziki, oświetlenie stare, wszystko stare.
O, patrz, naklejka dzienny pacjent.
No, trochę takie śmieszne, bo to nie jest lekarz.
O, P pisze, patrz.
Kurczę.
A dobra, chodzi o parter, okej.
O, parter, no.